Tym podcastem zaczynamy całą serię odcinków dotyczących faktur. Naszym celem jest zbudowanie pełnego obrazu, czym jest KSeF, jakie niesie obowiązki i korzyści, a także jak się do niego przygotować. System KSeF to nie tylko dodatkowe obowiązki i kontrola. Dla niektórych podatników, dla obsługujących system może przynieść ułatwienia, jeżeli będą potrafili nim mądrze zarządzać. Postanowiono dać podatnikom więcej czasu na przygotowania. Przesunięto start obowiązkowego KSeF co do zasady na 2026 roku. Dlaczego data 1 lutego 2026 roku tak naprawdę jest istotna dla wszystkich przedsiębiorców? Dlatego, że od momentu startu KSeF i od momentu, w którym pierwsi duzi podatnicy zaczną wystawiać w KSeF-ie faktury, to faktury przez nich wystawione będą przez ich kontrahentów do odbioru tylko i wyłącznie za pośrednictwem KSeF-u. Trzeba pamiętać o tym, że KSeF to nie tylko system do wystawiania faktur, ale również i system do odbierania faktur. W związku z tym, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to nawet jeżeli nie jesteś czynnym podatnikiem VAT, nawet jeżeli masz wśród swoich klientów tylko osoby fizyczne i nie wystawiasz faktur, to jednak nie ma opcji, żeby KSeF cię ominął. Będziesz musiał z niego korzystać, żeby móc odbierać faktury od swoich dostawców.